Fatalna pomyłka amerykańskich służb dotycząca wojny w Ukrainie. Wywiad U S A błędnie ocenił siły Ukraińców. Będą modyfikować swoje metody. Agencje wywiadowcze w U S A chcą usprawnić metody analizy siły wojskowej po błędnej ocenie przebiegu konfliktów w Afganistanie i w Ukrainie, przekazała stacja C N N, powołują się na anonimowe źródła. Wywiad U S A przewidywałem. In. Szybki upadek Kijowa po rozpoczęciu agresji Rosji w Ukrainie. W dniach poprzedzających rosyjską inwazję przedstawiciele społeczności wywiadowczej przekazali kongresmenom opinię, że Kijów najprawdopodobniej padnie pod natarciem Rosjan w ciągu trzech lub czterech dni. Zdaniem krytyków władze U S A mogły wcześniej zacząć przekazywać Ukrainie ciężkie uzbrojenie, gdyby ocenili, że Ukraińcy mają większe szanse w walce. Myślę, że przeoczyliśmy poważną sprawę, która miała znaczący wpływ na przebieg wydarzeń. Gdybyśmy lepiej radzili sobie z przewidywaniem, moglibyśmy zrobić więcej, by wcześniej wesprzeć Ukraińców, powiedział senator Angus King podczas debaty. Oceny przebiegu wojny w Ukrainie nie były skuteczne. Urzędnicy sądzą, że zbyt dużą wagę przykładano do przewagi Rosji w dziedzinie konwencjonalnej siły wojskowej, a zbyt małą do woli walki Ukraińców i jej znaczenia dla przebiegu konfliktu. Społeczność wywiadowcza U S A jest powszechnie doceniana za trafną ocenę działań i planów Rosji przed inwazją, ale prognozy dotyczące przebiegu konfliktu nie były równie skuteczne. Według źródeł C N N wola walki jest jednym z najtrudniejszych do przewidzenia czynników. W tym przypadku, gdy wydano mniej więcej w czasie teraźniejszym ocenę, która okazała się dramatycznie błędna, to dobry powód, by przeprowadzić poważną autopsję, ocenił były prezes Narodowej Rady Wywiadowczej N I C, Greg Treverton. Jedna agencja przewidziała skuteczność Ukraińców. Według źródeł jedna z agencji wywiadowczych była w stanie trafnie przewidzieć skuteczność oporu Ukraińców. Było to Biuro Wywiadu i Badań I N, wywiadowcze ramię Departamentu Stanu, które, choć mniejsze niż C I A czy D N I, w przeszłości wydawało już odmienne od nich opinie, które się sprawdzały, na przykład w sprawie rzekomego posiadania przez Irak broni masowego rażenia przed wojną z dwa tysiące trzeciego roku. Wygląda na to, że żadna z agencji nie spodziewała się, jak nieskutecznie Rosja będzie prowadziła swoją pierwszą ofensywę. Według C N N wielu amerykańskich urzędników zaskoczyło, że Rosja najwyraźniej zignorowała własną doktrynę wojenną i wysłała dużą kolumnę wojska na Kijów bez uprzedniego ciężkiego ostrzału miasta. W ocenie urzędników wynikało to z błędnego założenia Kremla, że rosyjscy żołnierze zostaną tam powitani jako wyzwoliciele.
Wywiad U S A będzie usprawniać swoje metody. Społeczność wywiadowcza U S A stara się teraz usprawnić metody oceny szans poszczególnych armii w konfliktach zbrojnych. Agencjom zarzuca się też, że znacznie przeszacowały, jak długo armia afgańska była w stanie się bronić przed talibami po wycofaniu się wojsk U S A z Afganistanu, przekazała C N N, powołując się na anonimowe źródła. Lepsza ocena mogłaby zaś pomóc uniknąć chaotycznej ewakuacji z kraju.